Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się dzisiaj z Wami, z Marcyśką, która jest nieco chora, ale wiadomo, no była 3 dni w żłobku, więc no ile można być zdrowym. Wróciła, jest piątek, my zaraz mamy godzinę 19, a ja dopiero robię obiad, słuchajcie. Także my dzisiaj jemy obiad na kolację, ponieważ Marcysia po powrocie nie dała się totalnie odłożyć z rąk. No i tak to wygląda, także robimy sobie teraz obiad. Dzisiaj na obiad ziemniaki, które już mi się udało wstawić i się gotują, mielone, które pierwszy raz będę robiła w Thermomixie, jestem ciekawa ich przepisu, oraz surówka z marchewki, ale z marchewki i pora. Takiej też nigdy nie jadłam. Tak, Marcysia, co ty tam chcesz? Co ona tam pokazuje? Poczekajcie. No to będziemy sprawdzać teraz po kolei, co Marcysi chodzi po główce. W każdym razie dostała przeciwbólowe, jest chwilowa poprawa. 5 minut się bawiła sama, ale już do mnie przypełzła, jak tylko przygotowałam sobie składniki. Więc zobaczymy, ile uda nam się, kochani, ogarnąć. Dobra, por, biała część, aha, 5 mm proste. Właśnie tak myślałam, że trzeba będzie tego pora pokroić, bo zawsze trzeba go kroić. Ale tak myślę, jak ja bym go tak wrzuciła w większych częściach. Słuchajcie, spróbujemy to zrobić. Ja go wrzucę normalnie w takich dużych częściach, nie takich 5 mm. Ja mu po prostu tutaj zaraz zmienię ustawienia. Tak, Marcysia, no. I zobaczymy, co nam się zadzieje, jak wrzucimy pora nie na 5 mm. Aha, i w ogóle ja sobie zwiększyłam trochę proporcje wszystkiego, ponieważ ja chcę, żeby ten obiad starczył mi na 2 dni, więc i ogólnie będę miała więcej wszystkiego. No dobra. To lećmy i zobaczmy, co się zadzieje. On nie chce, żeby to zmiksować, ale najpierw sobie w takim razie zmiksujmy może nieco, nie wiem, dajmy 4 sekundy, obrót 5. Uwaga. No, nie robiłam tego jeszcze przepisu, więc nie wiem, czy nie wyprzedzam. Tutaj się za mocno się nie wychylam. No dobra, słuchajcie, pokroiło się takie plastry. No ale teraz idźmy dalej, wróćmy do przepisu. Mam dać 120 gram marchewki pokrojonej na kawałki. No to tą marchewkę już, jak Ci mogę, też będę musiała mieć takie o gdzieś kawałki. Ach. Dobra, nie patrzę już w sumie nawet na wagę, bo ja sobie mniej więcej te składniki odmierzałam i proporcje zachowywałam, więc w sumie ja już teraz nie muszę na tą gramaturę tak patrzeć. Tak, Marcysiu, pić Ci się chciało. I teraz jeszcze jabłko, ale nie, dobra, ale to zróbmy znowu. Zamknijmy, idźmy tu, ustawmy teraz 6, dobra, 5 sekund, obroty dałam 5,5. Zobaczcie, bo ja mam tu błąd.
Mam nadzieję, że nie skiepszczę, że ta struktura surówki dalej będzie surówką. Okej, jest całkiem dobrze. Słuchajcie, mam malutką kosteczkę na marchewkę, a por mi się jeszcze przy okazji też posiekał, więc jest całkiem dobrze. Teraz tak, mam dać jabłuszko. No to dajemy jabłuszko. Mam dać teraz tak, 3/4 łyżeczki soli. Dobrze, mam dać łyżeczkę soku z cytryny, bo musimy to sobie też tutaj jakoś teraz... No, Marcysia naprawdę... Spróbuj na chwilę sobie postać, a mamusia spróbuje wycisnąć cytrynę. Ta cytryna jest jakaś taka, widzę... No i pestki powlatywały. Dobra, jedną pestkę widzę. Drugą pestkę widzę. Oho, oho, oho. Wpadła. No dobra, będziemy polować, jak będziemy jeść na te pestki. Dobra, łyżeczka poszła. Dobra, Marcysia otwiera swoją ulubioną szufladę. Zakładamy miarkę. Z pokrywką przy okazji oczywiście. I znowu 4 sekundy oby pójść. Dobra, zobaczmy, czy nam się nie zmieniły składniki na pył. No nie, nie zmieniły się. Jest dobrze. Jest dobrze. Składniki zgarnąć na dno. Dobrze. Składniki zgarniamy na dno. Tak, Marcelinko? I teraz odstawić na 10 minut. No widzicie, i to są te momenty, kiedy drugie naczynie miksujące jest po prostu niezbędne. Była taka promocja bodajże w październiku, tak, że można było przy zakupie Thermomixa prawie o 500 zł taniej kupić drugie naczynie miksujące i wiele osób tak myślało, po co, po co, po co, czy to się opłaca? Opłaca się, naprawdę. Widać to, jeżeli dużo korzystacie z Thermomixa. Tu jest wstawione ciasto, tu garuję, nie wiem, ciasto na chleb, coś tutaj musi non-stop wyrosnąć, albo tak jak teraz, słuchajcie. Albo tak jak teraz musi surówka mi odstać, no ale ja nie mam czasu na to, żeby ona odstała. Marcysia, Marcysia, Marcelinka, Marcelinka. Proszę, jeszcze nasze babeczki czekoladowe, jeszcze 3 zostały. Słuchajcie, nie dość, że zrobiłam 12, to było 2 dni temu, to jeszcze 3 zostały, bo my tak teraz oszczędnie z tym cukrem. Dobra, ale do celu. Nie odstawiamy tego na 10 minut. Mam nadzieję, że to niczemu nie przeszkodzi. 100 gram jogurtu greckiego. Ja oczywiście zamiast 100 gram jogurtu greckiego, to ja dam 180 gram jogurtu naturalnego, bez laktozy. Ja czasami sobie robię, wiecie, stwierdzam, że a dobra, to niech już wezmę tą... Ach, serio. Mysiu, Mysiu, mamie coś dzisiaj też wyjątkowo. Poczekaj, zaraz Ciebie wezmę.
Biorę zwykłą śmietanę albo zwykły jogurt i potem niestety zaraz mnie boli brzuch. Więc nie, dzisiaj damy tak jak książka pisze, tak jak dla mnie książka pisze, bez laktozy. I teraz tak, 1/4 łyżeczka pieprzu, no to dajemy. I zakładamy miareczkę. Ciekawa jestem tej surówki, naprawdę jestem ciekawa. Obrót 3, czyli takie mieszanie przez 10 sekund. Zawsze marchewkę jadłam na słodko z jabłkiem. A tu taka będzie bardziej wytrawna. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Zaraz zabieramy się za robienie mielonej, dlatego też nie chciałam czekać, żeby mi tutaj ta surówka tak stała bezczynnie. Dobra, przemieszamy jeszcze kopystką, bo się nie wymieszało jakoś tak super, super dobrze. No dobra, fajnie, że strukturę ma surówki, nie jest papką. Ekstra. Super. Mega, mega fajne. Słuchajcie, ja i tak dałam według tej proporcji. Chyba nie wiem, czy bym trochę cukru nie dała, bo jest teraz dochodzi do mnie, że ta ostrość pora tak mnie uderza, a i tak dałam mniej pora mimo wszystko niż sugerował przepis, więc też na to uważajcie. Dobra, to zróbmy tak. Ja już wyłączam, surówka jest zrobiona, jest smaczna, wymaga dopracowania, ale jest smaczna. I zaraz zabieramy się za mielone, też z Thermomixa, też jestem ciekawa. Wiecie, czym to się będzie różniło? Co mnie tak tutaj zdziwiło? Chyba majeranek i musztarda. Chyba tego, bo teraz nie mam przy sobie przepisu, ale tak mi się wydaje, że jak czytałam, to to było takie inne. Także zrobimy, ocenimy i damy Wam znać. Tymczasem, kochani, no przecież nie możemy jeszcze raz wspomnieć, że od dziś ruszyła promocja na raty 0. Macie możliwość zakupu Thermomixa w 10 ratach 0% lub w 20, czyli tych najpopularniejszych ratach 0. 20 rat to jest 299 zł i 75 groszy. I tak przez 20 miesięcy możecie go sobie fajnie, szybko spłacić i może być Wam takim super pomocnikiem, jakim jest dla mnie. Także zapraszam Was do kontaktu. Jeżeli nawet nie jesteście pewni, to i tak zadzwońcie. I tak ja przyjadę do Was, pogotujemy i wtedy, że tak powiem, podejmiecie decyzję, czy rzeczywiście to jest fajne, czy to nie do końca jest fajne. Także nie stresujcie się, bo taka prezentacja nie zobowiązuje Was do zakupu. To nie jest tak, że ja przyjadę i już musicie kupić. Ani Wasi znajomi, których może zaprosicie, a może nie. Ważne jest, żebyście zobaczyli i ocenili jakby przez własne doświadczenia i patrząc na własne oczy, co on robi, jak on robi i czy robi to fajnie i dobrze. Dobra, żegnam się z Wami. Cześć, pa pa!